U. Jedno duże dla ducha starej daty. Stryj Radosław jestem. Bardzo mi miło. A gdzie jest y, Aleks? To jemu chciałem się dziś objawić.
Aleksa dziś nie ma. Mm. Jeśli pan jest duchem, to pana też nie ma. Nie poddam się tutejszej zbiorowej psychozie. Nie wierzę w duchy.
<laughs> No tak. Dziś kobiety wierzą tylko w wyprzedaże.
Przynajmniej wierzymy w coś, co naprawdę istnieje. A nasza wiara rośnie wprost proporcjonalnie do zniżek. Moja ostatnio osiągnęła siedemdziesiąt procent. A duchów nie ma. Jestem fizykiem, więc wiem co.
<laughs> Fizykiem może być tylko mężczyzna. Przecież nawet nie ma takiego słowa jak fizyczka. O co najwyżej kobieta fizyk, czyli fizyk, ale niestety baba.
A pan nie jest żadnym duchem, tylko mizoginem i szowinistą.
No, no, w moich czasach smarkule nie używały takich wyrazów.
Nie lubi pan kobiet.
Ja nie lubię kobiet? Dziecinka. Ja kocham kobiety, ale nie ma co ukrywać. Są piskliwe i nie znają się na futbolu.
Na szczęście pana siostrzeniec jest prawdziwym dżentelmenem z krwi i kości.
Borys?
Borys.
Ach, córeczko, żebyś ty wiedziała, co ja o nim wiem, to byś zmieniła zdanie. Ale pst, zabrałem to wszystko ze sobą do grobu.
Co takiego?
No, skoro tak nalegasz.
Nie.
Tak.
Nie, niemożliwe.
Możliwe. A jeżeli mi nie wierzysz, to go sama zapytaj. A ja znikam.
Zapytam.
Cześć, Gabi. Cześć. Co jest? Taka smutna, blada? Jakbyś ducha zobaczyła?
Szefie, y, mogę cię o coś zapytać?
Proszę bardzo, pytaj, ja nie mam nic do ukrycia.
Czy to prawda, że nie dostałeś się na studia i trafiłeś na służbę zastępczą do domu starców?
No, za trzecim razem się dostałem na studia. A ten dom starców, tak, taki epizod przykry w moim życiu, właściwie nie chcę o tym opowiadać. Tam było zimno, ponuro.
A i to dlatego y, porwałeś kilku bezbronnych staruszków i porzuciłeś na pastwę losu?
Co? No ale to było zupełnie inaczej. No, z kolegą ich wywieźliśmy na kilka godzin.
Ty, to jak, to jak w tym locie nad kukułczym gniazdem, nie?
No, prawie to lot.
Super. <laughs>
To jest chore i oni musieli się bardzo bać.
Trochę się tylko bali. Najbardziej to się bali, że nie zdążymy ich w porę wciągnąć i przywiązać do drzewa.
No jakie drzewo? To co, co byście zrobili z nimi?
Linami wciągaliśmy, przywiązywaliśmy i no, na szczęście się w porę udało. Zdążyliśmy. Tuż przed samym meczem, bo drzewo było przy samych trybunach. Słuchaj, to był po prostu najlepszy widok z tego drzewa na katowicki stadion.
A.
To był dziewięćdziesiąty czwarty rok, Puchar UEFA, rozumiesz? G K S kontra Aris Saloniki.
Mhm, no.
Jacy oni byli w niebo wzięci. Niektórzy to pierwszy raz w ogóle w życiu widzieli na żywo mecz. I to jeszcze jaki?
No.
Wygraliśmy wtedy zwycięstwo wielkie jeden zero. A ty co? Kto w ogóle ci powiedział tę historię?
Przepraszam. Wypuściłem cię. Borys był zły, co?
On? To ja wyszłam na idiotkę.
No dobrze. Winien ci jestem jeszcze jeden sekret. Jak chcesz dostać Nobla, to napisz, że teoria strun to kosmiczna bzdura. I uwierz w ducha. Pa.